Siemanko, witajcie z tej strony FanCity, a dzisiaj zobaczymy najważniejsze funkcje w Cities: Skylines dwa, czyli narzędzia do tworzenia dróg. Zapraszam do oglądania.
Crossing your city are more than a means of transport. By connecting citizens to their work.
Drogi to coś więcej niż transport. O, wow, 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 wow. No, to skrzyżowanie, powiem wam, ładnie wygląda. Takie mogliśmy robić tylko, prawda, przy pomocy modyfikacji. A teraz możemy sobie zrobić zawracanie prosto w prawo. Nawet ta strzałka nie, nie jest tak idealnie prosto, tylko tak pokazuje, wiecie, że ta droga sobie jednak lekko skręca, co, no, powiem wam, że to jest taki fajny smaczek. A co możemy tu jeszcze zauważyć? Mamy jakąś tutaj podstację elektryczną, mamy druty, czyli prawdopodobnie będziemy musieli podłączyć tymi liniami elektrycznymi jakąś główną, prawda, elektrownię do takiej podstacji i dopiero z tej podstacji prąd będzie sobie płynąć drogami do mieszkań. Tak to pewnie będzie wyglądać. Lecimy sobie dalej, zobaczymy, co tam jeszcze ciekawego przygotowali.
Every pathway you carve out shapes the routine every day and opens the door to the extraordinary
No, fajne są te skrzyżowania, tylko denerwuje mnie to, że są pokazane te, te takie linie, którędy samochody jeżdżą. Wiecie, o co chodzi. Gdyby tego nie było, tylko same pasy, to wydaje mi się, że byłoby to lepiej, bo no tak nie ma w rzeczywistości, że są takie pasy, jak to się pokazuje, takie linie, gdy samochody są, nie wiem, droga wyjeżdżona, no raczej nie.
events that define their lives.
No ale dobra, lecimy dalej.
City building starts with roads.
Autostrada, no czemu te linie, po co to, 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 mnie, to wam powiem, to mnie denerwuje. Czy to jest, nie wiem, bo tutaj tego widzę nie ma, czy to się będzie, nie wiem, dopiero zużywać po czasie i to się będzie dopiero pojawiać, no nie wydaje mi się. Ale dobra, niech będzie.
Roads allow people, water, electricity,
O! To jest, to jest fajna opcja z tym, z tym budowaniem. Mamy sporo informacji, mamy kąty wszystkie, mamy nachylenie, tego brakowało, a to bardzo fajna opcja, pomaga przy budowie. Jeżeli chcemy, wiecie, taką idealnie zrobić płaską, prawda, jakąś dzielnicę, czy pod jakimś lekkim kątem, żeby to było wszystko równo, to to może się, moi drodzy, przydać. Lecimy dalej.
and sewage lines. It's a shortcut that
No i tak, tak jak mówiłem, będą dużo większe strefy, bo były na cztery kratki, a teraz jest na sześć kratek. Także będą większe budynki mogły powstawać.
lets you focus on what you love about city building sooner. You'll construct and refine your road network using road.
Okay. Widzę, że budowanie tych budynków trochę wygląda jak w SimCity, bo jeżeli przed jeszcze wybudowaniem tego budynku, on tak jakby trochę lewituje nad, nad ziemią.
Focus on what you love about city building sooner. You'll construct and refine your road network
Widzicie to? Widzicie to? On tak lekko lewitował. Tak samo było w SimCity. Też to tak lekko latało nad ziemią przed wybudowaniem.
using road tools. They're easy to learn and flexible.
Okej.
inviting you to follow your creative impulses.
No i widać, że mamy to podłączone, mamy oczywiście wodę, mamy ścieki i mamy prąd. Szkoda, bo powiem wam, to było fajne, ja lubiłem budować te rury, te takie te, te linie w mieście, bo to fajnie wyglądało, no ale no trudno. Pewnie będą mody, że to, że to powróci. <laughs>
Returning players will welcome upgrades to the road tools that introduce several of the most wished-for features.
Mamy, widzę, różne narzędzia, różne zakręty i to jest bardzo fajne.
Other features are totally new.
To jest bardzo fajne, czyli to budowa takiej siatki dróg.
Use the road tools to create seamless city blocks in just three clicks.
Mamy pokazane wszystkie, prawda, odległości, kąty, jak to wygląda, wysokości, koszt. No to jest spoko, możemy sobie drogę wybrać, jaka ma być i zbudować od razu taką całą dzielnicę.
In no time, you'll lay long, beautiful
Bardzo fajnie. No, tu prezentuje się spoko. Fajny park, czy to jakiś cmentarz, bo tu widzę jakieś nagrobki, czy mi się wydaje. Nie, nie wiem, co to może być, ale coś jest na pewno. Domki jednorodzinne fajnie wyglądają. Drzewka, jak, jakieś ogródki z tyłu. Spoko to wygląda, bo tego brakowało. To był po prostu jeden taki domek i tyle. A teraz mamy tu jakiś, widzę, z tyłu ogródek, coś. Fajnie to wygląda. Spoko.
stretches of road to link lively residential and industrial districts to your buzzing city center.
Lecimy dalej. No, spoko.
Just like that, you'll thread traffic along wide, curving
Ten, ten dym tu wygląda, jakby był tak dopiero później wklejony, tak mi się wydaje. Nie wiem dlaczego, ale ogólnie kadr bardzo ładny na miasto. Fajne góry. Fajne góry. I bardziej realna woda, tak mi się wydaje, że tak trochę to lepiej wygląda. Mamy jakieś tam fale widoczne, no spoko. Dalej.
streets and elegant, elevated highways. You'll even add
Wow. No mosty to jest potęga. Mosty są potężne. Ten prezentuje się naprawdę mega, mega dobrze. Też bardzo z tej perspektywy ładnie wyglądają drzewka. I chyba się też bujały na wietrze.
bridges and tunnels in only a few clicks.
Tak, bardzo fajnie.
Intersections have been overhauled in Cities: Skylines two.
Takie, takie właśnie detale mi się podobają.
Placement rules are less restrictive, and you can use
Okej, no zjazdy tu są bardzo ładne, bo są takie, wiecie, bardzo ładnie, bardzo równe, nie? Możemy sobie tu pasy, widzę, pooddzielać. Ten sobie idzie tu, ten sobie idzie tu. No spoko to wygląda. Tylko czemu są to takie linie pokazujące, gdzie, gdzie samochody jeżdżą? Czemu tak to wygląda?
pre-made intersections on new and existing roads. You can also add roundabouts.
No spoko. O, jak to, jak to wszystko łagodne jest.
Yep, they're here.
No czemu? On, po co te linie? No, takie, po jakiego grzyba? Same pasy by tu wystarczyły.
From gentle suburban roundabouts to roaring multi-lane
Uwierzcie mi. No ale no nie wiem, no może... O! Tramwaj przez rondo przejeżdżający. To jest coś, czego brakowało i się nie dało zrobić, bo była po prostu kolizja. Teraz mogą sobie tramwaje bez problemu przejechać przez rondo. Oczywiście tramwaje nadal mają y, swoje linie elektryczne troszkę obok szyn, ale to szczegół.
roundabouts. It's never been easier
Samochody, widzę, troszeczkę się na zakrętach bujają, ale jest to trochę lepiej ogarnięte niż w tej jedynce. Ale też tutaj mamy też trochę mniejszą prędkość, więc może aż tak się bardzo nie bujają.
to engineer uninterrupted streams of traffic.
Zobaczymy na autostradach.
That's because roads will be configured automatically, so vehicles can enter and exit the roundabout safely.
O, możemy sobie zmieniać rozmiary ronda po wybudowaniu już skrzyżowania.
Simply drop your preferred roundabout over an existing intersection and ta-da!
No to jest super. Tego brakowało.
A whole new way to move people, goods, and services through your city.
Tadam, proszę bardzo. I mamy piękne rondo. Tylko po co te linie?
Decide the direction of
O, jak taka będzie kamera pierwszoosobowa, to sztosik. Naprawdę. To bardzo, bardzo fajnie. Ludzie, widzę, wyglądają tak bardziej y, ubrani, nie wiem, nowocześnie. Tam jakiś gościu widzę w kurtce i spodnie jakieś złote. Tutaj też jakieś rękawice, takie strój obcisły i, i tak dalej. No zobaczymy, zobaczymy.
traffic and how it flows by
Żeby tylko z tego jakiś nie był cyberpunk. <laughs>
placing traffic lights, crosswalks,
Dobra, widzę, że tu sobie możemy tak, włączyć oczywiście światła. To na plus. Dać znak stop, zrobić zakaz skrętu w prawo, o, tego nie było. Zakaz skrętu w lewo. Chodniki, znak skrętu.
and directional no-turn traffic signs and
Ok. Możemy sobie tu, widzę, jakieś zrobić albo chodnik, albo trawkę, trawkę z drzewkami, lampy pewnie włączyć, wyłączyć, ekrany te akustyczne, to jest spoko akurat.
stop signs. Erect sound barriers
O, tego mi brakowało, żeby były tylko po jednej stronie, a nie, a nie po obu stronach. Tylko pytanie, czy można sobie strony wybierać, że mogą być albo po lewej, albo po prawej. Pewnie, pewnie tak, jakimś tam, nie wiem, prawym guzikiem myszy, czy tam lewym, czy coś. Sobie tą stronę możemy pozmieniać. Tu w, w ogóle tu, tutaj ludzi chodzi.
and construct parking lots.
Wow.
That's another
Parkingi. W końcu będą parkingi. Mam, mam nadzieję, że jakieś takie normalnie wyglądające i będziemy sobie je mogli, nie wiem, samemu tworzyć. To by było spoko. Przypuśćmy, tworzyć rozmiar parkingu, jaki ma być.
new feature in Cities: Skylines two.
To by było bardzo fajne.
And for returning players, it means Christmas has come early. You can even add decorative touches if you want to.
No, to prezentuje się fajnie.
They don't just make your city
Bardzo fajne, no, za późno, ale były bardzo fajne tam domki.
pretty, they can be useful too.
Mi się podobają te domki.
So those trees you use to line sidewalks add charm and reduce noise pollution.
Są spoczko. Drzewka oczywiście poprawiają trochę wygląd, no nawet nie trochę.
Of course, building a city is a process of exploration
Zobaczcie, drzewka, jak jest tak zielono, to jest tak lepiej. Tu mamy, widzę, chyba jakiś uniwersytet, czy jakąś szkołę, jakiś szpital. Bloki bardzo fajnie wyglądają, wieżowce tutaj też nad wodą.
and experimentation.
Fajnie, fajnie.
You'll try stuff out. Some of it
No mosty są cudowne, takie mega potężne. Mamy, widzę, o, to samo co podochodziło do jedynki, czyli takie boiska piłkarskie, takie orliki. Fajnie, fajnie. Ciekawy jestem tutaj budowy tych, tych portów, nie? Że tak w ten sposób. Czy to się będzie budowało samo, a będziemy robili drogę na wodzie? Czy trzeba będzie to jakoś nasypać i dopiero zrobić? Ciekawe.
you'll like and some you won't.
Bo to prezentuje się całkiem, całkiem.
Want to change an existing road? Use the new Replace tool.
Okej. O matko, nareszcie, zobaczcie.
It's like the old
Tworzymy sobie drogę, która ma kolejny dodatkowy pas, taki do zjazdu w prawo.
upgrade tool, but with more freedom to refine your road network.
I zaznaczamy sobie z tego miejsca i robimy piękny, piękny zjazd z autostrady. Jaki łagodny, wszystko pięknie wygląda. No nareszcie.
Tyle trzeba było na, na to czekać.
Change your mind about a road? Bulldoze tool to the rescue. Click, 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 and that road is a thing of the past.
No okej.
Road building is more intuitive
Klik, klik, klik. Gotowe. Pociągi bardzo ładne. Tak się błyszczą, wow.
and nuanced in Cities: Skylines two, and every
Bardzo fajnie to wygląda. No mówiłem, mosty, sztos. Ten hit.
pathway has a far-reaching impact. Build your city's roads as a testament to your ambition and a promise to citizens that anything is
Okej. O, mamy tu, widzę, jakiś stadion bodajże do baseballu. E, tu mamy jakiś kolejny mega budynek. Mega duży. Tu mamy dwa orliki. No, a tylko jednak bez motywu mapy to tak średnio troszeczkę. Jednak bym widział jakoś takie lepsze kolorki, takie bardziej żywe, bo są takie trochę wyblaknięte, ale to może takie moje odczucie akurat.
possible.
Okej. No moi drodzy, będzie się działo. Coraz więcej mamy informacji na temat dwójeczki. Ja już nie mogę się października doczekać, aż ta gra wyjdzie. Będzie grane, moi drodzy, także subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, co o tym myślicie, o tych drogach, o tym, o tym wszystkim, co było w tym odcinku, a ja się z wami żegnam. Na razie, pa pa.